Siemanko. Nagrałem odcinek, gdzie otworzyłem sobie huge, di- znaczy Diamond Cata, niestety nie huge. No ale coś się przerwało, więc ja tutaj jak najszybciej go zakładam. Zobaczcie, mam go. I w dzisiejszym odcinku próbujemy znaleźć gościa, który będzie sprzedawać huge pumpkin, bo on mi się marzy. A, zamiast huge wpisałem, mam nowy sposób na wpisywanie huge pumpkin. Po prostu pumpkin. O nie, zapomniałem ściszyć. Troszeczkę mnie teleportowało. Będą, od razu mówię, dwa odcinki, bo jeden został przepołowiony na dwa. Ja sobie tutaj czekam. Dobra, przeteleportowało mnie. Więc teraz naszym celem jest jak najszybciej znaleźć gościa, który będzie mieć huge pumpkina, zanim nie podrożeje. Co my tutaj mamy? Dwa huge pumpkiny, które chodzą po tyle samo. Teraz pytanie, którego kupię. Tego, bo ma większy level. Ponoć. Jest! Mamy go. Zostało mi jeszcze cztery miliony, ale przynajmniej mam go. He is my dream. Ha? Jakim cudem on jest lepszy? Hm. Ale udało mi się. Mam dwa huge. Nie wiem jak, ale przynajmniej mam cztery x, a nie trzy ekskluzywy i dwa huge, czyli równo pięć ekskluzywów. Po prostu wow! Bym sobie jeszcze jakiegoś huge goblin? Czekaj. Huge Poseidon Corgi. No, widzowie, jestem bardzo z siebie zadowolony. Mam go, mam. Zmieniam mu, z- pierwsze co zrobię, to zmieniam mu nazwę.
Tutaj sobie nazwałem Luxalox. No i jeszcze muszę Diamond Cata jakoś nazwać. Dobra. To ja się z wami żegnam na razie, no i siemano.